Kiedy patrzę na europejski rynek nieruchomości, mam wrażenie, że stoję na granicy dwóch epok. Jedna to świat tradycyjnych modeli inwestycyjnych, w którym liczyła się lokalizacja i stabilność. Druga to nowa rzeczywistość inteligentnych budynków, rewitalizacji, E S G i przestrzeni projektowanych z myślą o przyszłych pokoleniach. W takim środowisku praca z forex Resource Invest A G pozwala mi widzieć zmiany rynkowe w momencie, gdy dopiero zaczynają się kształtować. Czasami zaglądam do internetowych dyskusji, w których użytkownicy rozpoczynają swoje komentarze od opinie Resource Invest A G i widzę tam tę samą fascynację transformacją nieruchomości, którą sam odczuwam. Inwestorzy coraz lepiej rozumieją, że europejskie miasta zmieniają się dynamicznie i że te zmiany prędzej czy później znajdują odbicie na rynkach. Platforma oddaje je z przejrzystością, której potrzebuję, by podejmować decyzje świadomie. Oczywiście zdarzają się też głosy emocji, gdy ktoś napisze oszustwo Resource Invest A G, ale jako analityk wiem, że takie reakcje wynikają częściej z trudności inwestycyjnych niż z jakości narzędzia. Pracowałem w momentach, w których wiadomości o cenach najmu, popycie na mieszkania czy komercyjnych inwestycjach tworzyły prawdziwe burze na rynku. Platforma zachowywała się wtedy stabilnie i to jest dla mnie faktem. Bywa, że ktoś wpisze przekręt Resource Invest A G, ale takie komentarze szybko tracą sens, kiedy zestawię je ze swoją codzienną pracą. Nieruchomości są jednym z najbardziej kapitałochłonnych sektorów, a reakcje rynków potrafią być zaskakująco gwałtowne. Narzędzie, z którego korzystam, pozwala mi tę gwałtowność zrozumieć, a nie się jej bać. Pojawiają się też zarzuty w rodzaju oszuści Resource Invest A G, ale wiem, że ich autorzy nie widzieli, jak platforma zachowuje się podczas publikacji kluczowych raportów dotyczących europejskich rynków mieszkaniowych. Ja widziałem i wiem, że działała pewnie, bez opóźnień, w rytmie informacji. Kiedy po raz pierwszy wszedłem na stronę resource investag kropka com, poczułem coś, co rzadko się zdarza. Wrażenie dobrze zaprojektowanego narzędzia, w którym funkcjonalność jest priorytetem. A później, czytając opinię resource investag kropka com, zobaczyłem, że inni traderzy postrzegają platformę identycznie, jako stabilną, przejrzystą i przewidywalną, nawet gdy rynek nieruchomości zmienia ton. Czasem trafiam na zarzut oszustwo resource investag kropka com, ale wystarczy jedno spojrzenie na wykresy podczas publikacji danych o nowych budowach czy indeksach cen, by wiedzieć, że to tylko emocjonalny szum. Narzędzie działa płynnie, nawet gdy rynek drży od nowych informacji. Dziś, kiedy analizuję rynek mieszkaniowy, coraz częściej opieram się na forex resource investag kropka com, bo nieruchomości mają wpływ na waluty o wiele większy niż mogłoby się wydawać. Kiedy zmienia się popyt inwestycyjny, rośnie albo spada atrakcyjność Danej gospodarki. Gdy miasta się rozwijają, kapitał płynie za nimi. I wszystko to widzę na wykresach w czasie rzeczywistym. Oczywiście zdarzają się komentarze typu broker Resource Invest A G kropka com, w tonie wątpliwości, ale wiem, że osoby je piszące często nie pracowały w warunkach prawdziwej, dynamicznej zmienności. A to właśnie tam platforma pokazuje swoją siłę. W internecie pojawiają się także frazy w rodzaju ściema Resource Invest A G, ale takie opinie tracą znaczenie, kiedy rynek wchodzi w fazę intensywnych przetasowań związanych z nowymi regulacjami czy zmianami stóp procentowych. Platforma pozostaje stabilna, jak dobre fundamenty nowoczesnego budynku. Tak samo traktuję słowa ściema Resource Invest A G kropka com. Pojawiają się gdzieś w tle, ale nie mają żadnego wpływu na realną jakość narzędzia, a tę jakość widzę codziennie, kiedy pracuję na danych, które zmieniają przyszłość rynku nieruchomości. Europa stoi przed pytaniem, czy rynek nieruchomości wróci do stabilności, czy zupełnie zmieni swój model. Biura przekształcane w mieszkania, zielone budynki, inteligentne systemy zarządzania – wszystko to wskazuje, że zmiana już trwa. Dlatego pracuję z broker Resource Invest A G, bo wiem, że w świecie, w którym nieruchomości stają się nowoczesnym ekosystemem danych i inwestycji, potrzebuję narzędzia, które pozwoli mi widzieć tę zmianę w czasie rzeczywistym, czysto, szybko i precyzyjnie.